Zadania 30. Punkt P równy 10, 2429 leży na paraboli o równaniu y równa się 2x kwadrat plus x plus 2219. Prosta o równaniu kierunkowym y równa się ax plus b jest styczna do tej paraboli w punkcie P. Oblicz współczynnik b. Ok, czyli to chcemy wyznaczyć. No dobra, ma być styczna w tym punkcie. No możemy sobie sprawdzić, jak podstawimy pod x 10, to tu dostaniemy 2 razy 100, czyli 200, plus 10, plus 2219, rzeczywiście 2429, czyli P należy rzeczywiście do wykresu tej paraboli. No dobra, no to styczna, no to po prostu traktujemy to jako funkcję, jako nasze f od x. Liczymy f' od x i to się równa po prostu 4x plus 1. Chcemy w punkcie P, który ma współrzędną x-ową 10, czyli współczynnik kierunkowy to będzie f' od 10, czyli 4 razy 10 plus 1 i to jest 41. Czyli nasza prosta będzie y równa się 41x plus b. I b mamy wyliczyć, ma przechodzić przez punkt P, więc go po prostu wstawiamy do równania. 2429 równa się 41 razy 10 plus b. 2429 ma się równać 410 plus b. Odejmujemy, b równa się 2019 i stąd możemy wnioskować, że no to jest rozwiązane zadanie, a po drugie, że zadanie jest z roku 2019, bo z reguły właśnie tak wymyślają takie dziwne liczby. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.